Witaj. Wsłuchaj się w to, co karty mają do powiedzenia na temat twojej miłosnej drogi. Energia tarota jest potężna, a ja jestem tutaj, by pomóc ci odczytać jej subtelne sygnały. Zapraszam cię do podróży w głąb twojego serca i do odkrywania tego, co nieuniknione w miłości. Pozostań ze mną do końca, a wspólnie rozszyfrujemy przesłanie, które idzie do ciebie. Pierwszy aspekt. Jakie energie miłosne obecnie przyciągam i co się z nimi dzieje? Obecnie w twoim życiu miłosnym, według dziesiątki buław, czujesz się przytłoczony ciężarem i odpowiedzialnością, które spadły na twoje barki w sferze uczuć. To nie jest tylko kwestia bycia zajętym, lecz raczej poczucia, że nosisz zbyt wiele obowiązków emocjonalnych, być może związanych z poprzednimi doświadczeniami, nieudanymi próbami, czy też wygórowanymi oczekiwaniami, zarówno twoimi, jak i ze strony innych. Ta energia obciążenia sprawia, że w głębi duszy pragniesz ulgi i oddechu, ale jednocześnie no, trudno ci zrzucić ten bagaż, ponieważ czujesz się za niego odpowiedzialny, nawet jeśli nie jest on w pełni twój. To powoduje, że choć miłość jest w twoim sercu, jej manifestacja jest spowolniona przez wewnętrzny wysiłek. Przyczyną tego obciążenia jest nie tylko zewnętrzne otoczenie, ale i twoje własne, głęboko zakorzenione pragnienie tworzenia i pielęgnowania, symbolizowane przez cesarzową. W tobie drzemie ogromna zdolność dodawania miłości, obfitości i troski, a także do tworzenia żyznej gleby dla relacji. Jednak to właśnie ta hojność i pragnienie budowania czegoś pięknego sprawiają, że nieświadomie bierzesz na siebie więcej, niż jesteś w stanie unieść. Pragniesz być opoką, źródłem wsparcia i ciepła, co jest wspaniałe, ale prowadzi do paradoksu. Im więcej dajesz, tym większe obciążenie czujesz, gdy nie widzisz adekwatnego zwrotu lub gdy twoje wysiłki nie są w pełni docenione. To powoduje pewne przeciążenie emocjonalne, które zamiast przyciągać lekkość, utrwala poczucie trudu. Wpływ tego na twoje codzienne życie jest widoczny w tym, że miłość, zamiast być źródłem radości i swobody, staje się kolejnym projektem lub obszarem, który wymaga ogromnego wysiłku i strategii.
Piątka mieczy wskazuje na to, że ten wewnętrzny ciężar i pragnienie obfitości prowadzą do pewnego rodzaju wypalenia w dążeniu do miłości, a nawet do poczucia, że musisz walczyć o swoje miejsce w relacjach lub że miłość jest grą, w której ktoś musi przegrać. Możesz doświadczać sytuacji, w których czujesz się niezrozumiany, a twoje intencje są mylnie interpretowane, co prowadzi do frustracji i poczucia osamotnienia. To wszystko sprawia, że energia, którą mogłabyś spożytkować na otwartość i radość z miłości, jest rozpraszana na obronę, analizowanie i próbę kontrolowania sytuacji, aby uniknąć dalszych strat. Możliwe kierunki rozwoju tej sytuacji polegają na uznaniu i świadomym odłożeniu nadmiernego ciężaru, który nosisz. Cesarzowa zachęca cię do skupienia się na sobie i swoim dobrostanie emocjonalnym, zanim w pełni oddasz się innym. To czas na pielęgnowanie własnej przestrzeni, odnalezienie radości w prostych przyjemnościach i pozwolenie sobie na bycie otrzymującą stroną. Musisz zrozumieć, że nie musisz zawsze być tym, kto wszystko dźwiga. Zamiast walczyć, piątka mieczy, powinieneś zastanowić się, co naprawdę jest dla ciebie ważne w miłości i czy obecne podejście przynosi ci spełnienie, czy jedynie wyczerpuje. Konkretne kroki do podjęcia to świadome zidentyfikowanie, które ciężary w miłości nie należą do ciebie i puszczenie ich. Zastanów się, czy nie bierzesz na siebie odpowiedzialności za emocje lub decyzje innych osób. Pozwól sobie na odpoczynek od intensywnego poszukiwania lub naprawiania relacji, a zamiast tego skup się na budowaniu wewnętrznej stabilności i obfitości, którą symbolizuje cesarzowa. Praktykuj samoopiekę, która pozwoli ci odzyskać siły i poczucie wewnętrznego spokoju. Zamiast angażować się w walki czy kłótnie, nawet te wewnętrzne, ustal zdrowe granice i jasno komunikuj swoje potrzeby. Pamiętaj, że miłość, którą przyciągniesz, będzie odzwierciedlać energię, którą emanujesz. Jeśli uwolnisz się od ciężaru i pozwolisz sobie na rozkwit, przyciągniesz relacje, które będą źródłem wsparcia i lekkości, a nie kolejnych wyzwań.
Drugi aspekt. Czy nadchodzi nowe, znaczące spotkanie? A jeśli tak, to jak będzie wyglądać? Karty wskazują, że tak. Nadchodzi nowe, znaczące spotkanie, ale będzie ono poprzedzone głęboką i transformującą zmianą w Twoim podejściu do miłości oraz w Twojej wewnętrznej rzeczywistości. Karta śmierć nie oznacza dosłownego końca życia, lecz symbolizuje zakończenie pewnego cyklu, starych wzorców myślowych i emocjonalnych, które dotychczas kształtowały Twoje relacje. To niczym wyrzucenie starych ubrań, które już Ci nie służą, aby zrobić miejsce na coś zupełnie nowego. Ta transformacja jest konieczna, ponieważ bez niej nowe spotkanie nie mogłoby w pełni rozkwitnąć, a jedynie powielać stare schematy. Przyczyną tej nadchodzącej, głębokiej przemiany jest potrzeba balansu i uczciwości wobec siebie samego, którą symbolizuje karta Sprawiedliwość. Uczysz się, że prawdziwa miłość może rozkwitnąć tylko tam, gdzie panuje równowaga, szczerość i autentyczność. W przeszłości mogłeś zbyt mocno ignorować pewne aspekty siebie lub pozwalać, by zewnętrzne okoliczności dyktowały twoje wybory miłosne. Teraz wszechświat pcha cię ku temu, byś ocenił, co naprawdę jest sprawiedliwe i uczciwe dla ciebie w relacji, a co jedynie było efektem kompromisów lub lęków. To proces, w którym dokonujesz rachunku sumienia i zaczynasz rozumieć konsekwencje swoich dotychczasowych działań i przekonań w sferze uczuć, co prowadzi do koniecznych korekt. Wpływ tego na twoje codzienne życie jest głęboki i może być momentami bolesny, o czym świadczy dziewiątka mieczy. Przejście przez proces śmierci starych wzorców i dążenie do sprawiedliwości wewnętrznej może wiązać się z niepokojem, bezsennością lub intensywnymi przemyśleniami, szczególnie w nocy. Będziesz musiał zmierzyć się z lękami, wyrzutami sumienia lub żalem dotyczącym przeszłych relacji i własnych błędów. To są te nocne zmagania, które symbolizuje karta, a które są częścią procesu oczyszczania i uwalniania się od mentalnych obciążeń. Chociaż te emocje mogą być nieprzyjemne, są one kluczowe dla Twojego uzdrowienia i przygotowania na to nowe spotkanie. Musisz pozwolić sobie na przeżycie tych trudnych uczuć, by móc je uwolnić. Możliwe kierunki rozwoju wskazują, że nowe spotkanie będzie odzwierciedlało Twoją wewnętrzną przemianę. Osoba, która nadchodzi do Twojego życia, będzie kimś, kto wniesie do niego równowagę i autentyczność. Prawdopodobnie będzie to ktoś, kto już przeszedł własne transformacje i ceni sobie szczerość oraz sprawiedliwe podejście do relacji.
To nie będzie powierzchowna znajomość, ale raczej jej relacja, która wymaga od obu stron głębokiego zaangażowania i wzajemnego szacunku. To spotkanie będzie niczym lustro, odbijające twoje nowe ja, bardziej świadome, zintegrowane i gotowe na prawdziwą bliskość. Konkretne kroki do podjęcia, aby przygotować się na to spotkanie, to aktywne poddanie się procesowi transformacji, o którym mówi śmierć. Zamiast opierać się zmianom, zaakceptuj je i zaufaj, że służą twojemu wyższemu dobru. Skup się na wewnętrznym rozliczeniu i ustaleniu, co jest dla ciebie naprawdę ważne w miłości, zgodnie z energią sprawiedliwości. Jeśli dręczą cię lęki czy niepokój, dziewiątka mieczy, poszukaj sposobów na ich ukojenie. Medytacja, pisanie dziennika, rozmowa z zaufaną osobą lub terapia mogą być pomocne. Nie uciekaj od tych trudnych emocji, ale pozwól im przepłynąć przez ciebie. Im bardziej świadomie przejdziesz przez ten etap wewnętrznej pracy, tym szybciej i bardziej harmonijnie przyciągniesz do siebie osobę, która będzie prawdziwie rezonować z twoją odnowioną energią. Ta relacja będzie wymagała od ciebie odwagi, by być sobą i dążyć do wzajemnej równowagi. Trzeci aspekt. Co mogę zrobić, aby otworzyć się na miłość i ją przyjąć? Aby naprawdę otworzyć się na miłość i przyjąć ją w pełni, kluczem jest zmiana perspektywy i gotowość do poświęcenia pewnych dotychczasowych przekonań lub działań, na co wskazuje karta Wisielec. Obecnie możesz tkwić w punkcie, gdzie miłość wydaje ci się poza zasięgiem lub czujesz, że musisz cierpliwie czekać. Prawda jest taka, że to często nasza wewnętrzna postawa, a nie okoliczności zewnętrzne, blokuje przepływ miłości. Musisz być gotowy zawiesić swoje dotychczasowe oczekiwania, stare schematy myślowe, czy też uparte trzymanie się tego, co znane, nawet jeśli to cię ogranicza. Ta karta sugeruje, że prawdziwe otwarcie nastąpi, gdy zdecydujesz się spojrzeć na świat uczuć z zupełnie innej strony, być może nawet z pozycji rezygnacji z kontroli. Przyczyną, dla której ta zmiana perspektywy jest tak ważna, jest fakt, że stoisz przed istotnym wyborem lub decyzją dotyczącą twoich relacji, co symbolizują kochankowie. Nie chodzi tylko o wybór konkretnej osoby, ale przede wszystkim o wybór sposobu, w jaki będziesz postrzegać i doświadczać miłości.
Czy będziesz nadal podążać ścieżkami, które już znasz, czy też zdecydujesz się na świadome wejście w głębsze, bardziej autentyczne połączenia? Ta karta mówi o konieczności dokonania wyboru, który jest zgodny z Twoimi najgłębszymi wartościami i pragnieniami. Jeśli nie dokonasz tego świadomego wyboru i nie zdecydujesz się na pełne zaangażowanie w proces otwierania się, pozostaniesz w zawieszeniu, niezdolny do przyjęcia pełni miłości. Wpływ tego na Twoje codzienne życie jest znaczący. Jeśli nie podejmiesz świadomej decyzji i nie zmienisz swojej perspektywy, możesz nadal odczuwać bierność lub poczucie, że jesteś jedynie obserwatorem, a nie aktywnym twórcą swojej miłosnej rzeczywistości. Karta Mag w kontekście wisielca i kochanków przypomina ci, że posiadasz wszelkie narzędzia i zasoby, aby manifestować miłość w swoim życiu, ale musisz z nich aktywnie korzystać. Brak działania lub tkwienie w starych sposobach myślenia sprawia, że twoje potencjalne zdolności twórcze w sferze miłości pozostają niewykorzystane. Możesz czuć, że brakuje ci kontroli, podczas gdy w rzeczywistości to ty decydujesz, jakiej energii użyjesz. Możliwe kierunki rozwoju sugerują, że gdy świadomie podejmiesz decyzję o zmianie perspektywy i aktywnym wykorzystaniu swoich wewnętrznych zasobów, zaczniesz manifestować miłość w sposób, który wcześniej wydawał się niemożliwy. To jest moment, w którym przestajesz być ofiarą okoliczności i stajesz się twórcą. Otworzysz się na relacje, które są bardziej autentyczne i zgodne z twoją prawdziwą naturą, ponieważ będziesz działać z miejsca wewnętrznej spójności i świadomego wyboru. Przestaniesz czekać, aż miłość cię odnajdzie, a zaczniesz ją aktywnie zapraszać do swojego życia poprzez swoje myśli, słowa i czyny. Konkretne kroki do podjęcia, aby otworzyć się na miłość, to przede wszystkim praktykowanie świadomej zmiany perspektywy, na przykład poprzez medytację, w której wizualizujesz siebie otwartego na miłość, lub prowadzenie dziennika, w którym zapisujesz swoje przekonania na temat miłości i aktywnie je transformujesz. Wisielec. Następnie dokonaj świadomego wyboru co do tego, jakiej miłości pragniesz i jaką miłością chcesz się dzielić, kochankowie. To może oznaczać zerwanie z toksycznymi schematami, wybaczenie sobie lub innym, albo podjęcie decyzji o zainwestowaniu w siebie i swój rozwój. Na koniec, zacznij aktywnie działać jak mag. Wykorzystaj swoje talenty, komunikację i intencje do manifestowania pożądanej rzeczywistości miłosnej.
To może być świadome nawiązywanie nowych znajomości, praca nad pewnością siebie, czy też wyrażanie swoich uczuć w szczery i autentyczny sposób. Pamiętaj, że masz moc kreowania swojego życia miłosnego, a kluczem jest świadome użycie tej mocy.